Siemaneczko wszystkim, witajcie bardzo serdecznie, ja nazywam się Brot, a to jest Plants vs Zombies Heroes. Ktoś kojarzy jeszcze tę grę? Jak nie, to zostawcie łapkę, jak kojarzycie, to też zostawcie łapkę. W ogóle chciałem wam pokazać nowego bohatera kanału, jest to pan Ziemniak. On ma pewien problem, słuchajcie, trzeba go nazwać. On nie wie, jak się nazywa i prosi was o pomoc, żeby nazwać pana Ziemniaka. Jak go nazwiemy, napiszcie w komentarzach, bo to będzie nasz kumpel dzisiaj na kanale, nasze zwierzątko, które jest roślinką. Dobra, słuchajcie, nie owijam w bawełnę, zostawcie komentarz, łapki, wszystko tam wiecie, zasięgi, bijemy YouTube'a. Ja skończyłem sezon 34, otwieramy sobie piniatę. Mam nadzieję, że pójdzie wyśmienicie. <clears throat> Także otwieramy i zobaczymy, co tutaj wyskoczy. Co ja dostanę tutaj ciekawego. Paczkę jedną, no panie Boże. Co tu słyszałem, że w ogóle jest nowy update w tej grze, więc warto by było sprawdzić, co się tu dzieje. W ogóle gracie jeszcze w tę grę? O, dostałem parę rzeczy. O, jakaś rzadka karta. Co ta karta robi? Anti-hero. O panie. Kolego, no nie pogadasz. Okej, zaczynamy sezon. Ja mogę zagrać sobie jedną gierkę taką, wiecie, rozgrzewkową, ale no pewnie <clears throat> w Polsce w to nic nie gra. Kurde, ale mnie gardło boli. <clears throat> Ale mnie gardło boli, słuchajcie. W Polsce nikt nie gra. Kurka, ej, halo? No nie, zacząłem grać, a zły deck wybrałem. Ło panie. W Polsce chyba nikt nie gra w tę grę, tak mi się wydaje. Ale mogę się mylić oczywiście. Gram z jakimś kwiatkiem. Waiting for opponent to... Czekamy na oponenta. Kurka, powiem wam szczerze, że no w Polsce chyba nikt w to nie gra. Tak mi się wydaje, jestem jedynym youtuberem, który w to gra. Co to znaczy hunt? Co to jest ten hunt? Panie, co ten hunt robi? When a play is played, this zombie moves there. Okej. Dobra. Macie tutaj zombiak. Ej, kurę mam nawet. Patrzcie, ta kura. Okej. Lecimy. Pani kura tutaj. O ty gościu. O ty słoneczniku ty. No nie wierzę. Jeszcze dostaję plus jedno słoneczko. No co za gość. Nie mam żadnych trików. Co za koleś, no. To ja ci tu zaraz kurę mocy pokażę. Nawet dwie kury. Patrz, cyk. Masz kury i ciekawe, co zrobisz teraz, słonecznik. Ciekawe, co zrobi. Pewnie nic, no. Zobaczymy. O, co to było? On kichnął? Ale myśli. Myślisz, gościu, nie myśl tyle, bo zostaniesz myślicielem. Zombie gets... O, Okej. To mnie tak nie... No kura, gdzieś ty poleciała? No nie wierzę. No nie wierzę, co ta kura zrobiła. Co za kura? No, co za kura? Dobra, macie pływa... Kurka, no. Dobra, lecimy z pływaczem. Ciekawe, co ten zrobi, ale mnie za 4 zaatakuje. Jejku, te kury uciekły. I ta kura też ucieknie pewnie. Co za kura? Dobra, co ten robił? Underberry. O kurka, no to ładnie, ale on ma 0. Dobra, tego skasujemy. Zadamy 5 obrażeń, no on mi zada 4. Nie mogę żadnego trika zapodać, więc lecimy. No właśnie. Ten tu mi za 4 aż. Oho. To jakiś bonus dostanie. No i super. I przegrywam z nim. No co za gościu. Tu mamy when the straight male słabi. Co to jest? No co za gość, jak mnie osłabił. Co ten robi? Okej. Zróbmy coś takiego. I zobaczymy, co ty na to, kolego. Ma 5 słoneczek. To ile kosztowało? 4. No dobra, no zobaczymy, co on tutaj wykombinuje. Tu, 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 tu. Co za gość? Zadał 2 obrażenia. Ale to przejedziemy. W ogóle zły deck wybrałem. No co za życie. Ej, no kurka, tak się nie... Ja się tak nie bawię. Co za koleś, no. Zrobię coś takiego i coś takiego. I dobra, jakoś się tu bronimy na razie, ale ciężko to widzę. Gość ma 5 kart. Raczej to przegramy. To nie może być tak, że dostaniemy coś wygramy. Nie ma szans. O ty gościu. No kurka wodna, no chłopie, no. Co ty masz za kart? No on ma deck jakiś taki, widzicie. No co ja mam zrobić? Tu się nic nie da zrobić. Mam same kury, wybrałem deck taki dziadowski, <laughs> że się nie da. No i kura jeszcze uciekła. Dobra, co ja tu dostałem? Dobra. No, jeszcze tą... O, masakra, to jest, słuchajcie, to jest z kretesem przegrywamy. To jest ten pies. Dobra, no nic nie zrobię, słuchajcie. Nic nie zrobię, tak to będzie, takie życie. Na krawędzi. Kurka wodna, no. Ale dostałem tutaj łomot, jasny gwint, tak się nie bawię. No co jest? Myśli tak ta roślinka, że nie wiem. Myśli aż się namyśli. Co to jest? A kura przynajmniej mi tu po...
No kurde, ty gościu, no to jest po mnie. Jakiegoś ma kartę. Jeszcze słonecznika sobie tu dał. Dobra, kura 4-4. Tego jeszcze nie było. No, jeszcze go załadowało. No, GG, no panie, kończę to. Gościu, jaki ty jesteś nieogarnięty. No przecież mnie pokonasz, no. No co za gości, no rozwalił mnie, a tyle myślał, no. Tyle koleś myślał nad tym. Nie wierzę. Okej. No i słuchajcie, powiem wam szczerze, że to tak słabo. Tu jakieś quesciki są do wykonania. Chyba teraz łatwiej, mam nadzieję. O panie, żeby to zdobyć, to tak średnio. Paczki, patrzcie, tyle gemów. Dostaję 4 gemy, żeby paczkę otworzyć. Tu trzeba, tu wiecie, ile tych reklam trzeba naotwierać? To jest za 100. Są jakieś paczki za 100, widzę nawet. Ale tak czy siak, gemy za obejrzenie reklam 4 tylko, to bym musiał 30 razy, 25 razy to obejrzeć. No to tak średnio, powiem wam szczerze. No nic, ja wam bardzo dziękuję za uwagę. To były Plantsy, no newsik jakiś jest, Scaling Heroes, bla bla bla. Czyli tu były jakieś zmiany, słuchajcie, związane z kartami. Nic więcej takiego fajnego nie. To jest moja kolekcja. Nie mam wszystkiego odblokowanego, ale wiecie, no, słabo. Słabo. No i cóż mam powiedzieć.